W naszym studiu Michał Wawrykiewicz, europoseł Koalicji Obywatelskiej. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
W studiu w Poznaniu pan poseł Prawa i Sprawiedliwości Bartłomiej Wróblewski. Dobry wieczór panu.
Dobry wieczór Państwu.
Tak, cieszymy się wszyscy z sukcesu Igi Świątek. Sport jednoczy, no a w polityce już tak dobrze nie jest. Chciałam pana posła Wróblewskiego spytać, jakiej decyzji pan się spodziewa ze strony P K W w sprawie subwencji Prawa i Sprawiedliwości.
Ja mam nadzieję, że Państwowa Komisja Wyborcza podejmie racjonalną decyzję i przyjmie sprawozdanie.
Czyli?
Nie będzie żadnych problemów z subwencją. Przede wszystkim dlatego, że nie ma argumentów prawnych za tym, aby tą subwencję ograniczyć. Zarzuty, które są kierowane, mają charakter no, polityczny. Takie zarzuty można byłoby wysunąć w stosunku do polityków Platformy Obywatelskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego, a dużo wcześniej S L D.
Ale że za publiczne pieniądze na przykład z Rządowego Centrum Legislacyjnego organizowali kampanię wyborczą, to można też w stosunku do byłej opozycji takie zarzuty wysunąć?
No to wielokrotnie przecież mieliśmy te, takie sytuacje analogiczne.
Ale proszę podać przykład jakiś w takim razie.
Prezydent, gdyby...
Ale jakiś przykład pan poda, panie pośle.
gdyby No, przy, przykład z, osta-, z, z, z ostatniego czasu najczęściej podawany, nie dotyczący akurat tej przestrzeni, ale organizowania na przykład wydarzeń wyborczych z użyciem środków zagranicznych. Natomiast z ostatnich lat, rok dwa tysiące, mamy, tak, ale mamy rok dwa tysiące piętnasty, dwa tysiące piętnasty, Ewę Kopacz, ministrów, z ministrów rządu Ewy Kopacz, którzy także korzystali z funkcji, które wówczas sprawowali.
Ale to jest zupełnie co innego. To jest zupełnie co innego, panie pośle. To jest zupełnie co innego. Pan nie jest w stanie podać żadnego przykładu. Ale jakiś konkretny, konkretnie, konkretny przykład. Konkretny przykład, bo tu w tym raporcie rządowym są konkretne przykłady podane, a pan jakiś konkretny przykład by podał. Nie tak wrzucać w przestrzeń publiczną jakieś oskarżenie niepoparte dowodami.
No, znaczy to nie jest oskarżenie niepoparte dowodami, dlatego że to jest standard w każdej kampanii, że premier i ministrowie korzystają, w, sprawując swoje funkcje, z tego, że je sprawują. I tak było w roku dwa tysiące piętnastym, dwa tysiące jedenastym, w każdych wyborach.
Nie, to nie jest standard wykorzystywania, to nie jest standard w każdej kampanii wykorzystywanie publicznych pieniędzy.
I co więcej, można też powiedzieć bez żadnej przesady, że dotyczy to także wszystkich innych państw demokratycznych i tego rodzaju zarzuty polityczne zawsze są powtarzane, że akurat rządzący wykorzystują swoje stanowiska do tego, by prowadzić kampanię wyborczą.
Pan Euro.
Ale to są zarzuty o charakterze politycznym, a nie charakterze prawnym.
Znaczy, poruszamy się w bardzo ogólnym... Pan się poruszał na bardzo ogólnym poziomie, a my tu mówimy o konkretach, które zostały przedstawione. Panie pośle, co z subwencją PiSu, czego pan się spodziewa po decyzji P K W?
Pani redaktor, no bądźmy poważni. Ta, ta skala nadużyć Z jakim mieliśmy do czynienia przed kampanią wyborczą, czy w trakcie kampanii wyborczej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jest porażająca. Wydatkowanie środków publicznych i to, co pan poseł mówi, że to jest zupełnie normalne, no nie jest to normalne. Sprawowanie funkcji państwowych nie powinno wiązać się z wykorzystywaniem środków publicznych na prowadzenie kampanii wyborczej. To jest absolutnie normalny standard w państwach demokratycznych. Natomiast tutaj ten standard został wielokrotnie złamany. Mamy dziesiątki przykładów w tej kampanii wyborczej z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy środki publiczne były po prostu wykorzystywane przez PiS dla celów politycznych, dla zwiększenia potencjału wyborczego.
To jest sprawa Rządowego Centrum Legislacji, na przykład to jest jeden z przykładów.
Na przykład, tak, Lasy Państwowe, Fundusz Sprawiedliwości.
Państwowa Komisja Wyborcza też domaga się informacji od Naukowej i Akademickiej Sieci Komputerowej, która badała wiarygodność PiSu w kampanii, co dawało PiSowi podstawy do organizowania swojej strategii. Panie pośle, a jeśli, tu pytanie do posła Prawa i Sprawiedliwości, jeśli P K W jednak odbierze tę subwencję, to wtedy jakie losy państwa czekają? Będą państwo składać się na no, dodatkowe składki na funkcjonowanie PiSu, bo słyszę, że prezes PiSu tak mówi, że będą państwo musieli po prostu finansować to.
Ja. Sędziowie, członkowie Państwowej Komisji Wyborczej wypowiadają się o tej sprawie w sposób powściągliwy i wskazują na to, że zarzuty stawiane nie są na tyle mocne, aby mogły doprowadzić do odrzucenia sprawozdania i ograniczenia subwencji.
Tego nie wiemy.
Zakładam, że, to, że ta powściągliwość będzie także cechować głosowanie i wpłynie na decyzję wszystkich członków Państwowej Komisji Wyborczej. Bo powtarzam, jedną rzeczą jest polityka, inne rzeczy, inną rzeczą są przepisy prawa.
Ale ja pytam teraz o pieniądze. Będą państwo się musieli zrzucać?
Jeśli, jeśli nie zakładam, nie zakładam, że do takiej sytuacji dojdzie, natomiast jestem przekonany, że jeśli sprawa, jeśli taka decyzja była podjęta, no oczywiście będzie weryfikacja przez Sąd Najwyższy i Sąd Najwyższy takiej decyzji nie podtrzyma. Te zarzuty są zarzutami czysto politycznymi.
Sąd Najwyższy w tej sprawie.
I to jest właśnie ten problem, że to nie jest Sąd Najwyższy, tylko to jest Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych. To zostało bardzo przemyślnie opracowane przez PiS w latach dwa tysiące siedemnaście dwadzieścia trzy, kiedy stworzona została ta izba, która, jak wiemy już z orzeczeń Trybunału Sprawiedliwości, grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, wcześniej orzeczenie Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, ale jeszcze wcześniej sprawa W Z Waldemara Żurka w Trybunale Sprawiedliwości już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych nie jest niezawisłym i bezstronnym sądem. Co do tego nie ma wątpliwości. Ona składa się wyłącznie z neosędziów, czyli z uzurpatorów, ludzi, którzy nie mają prawidłowego statusu sędziowskiego i na pewno nie będą obiektywni w tej sprawie. Więc to jest problem systemowy, który też po raz kolejny pokaże nam wszystkim, obywatelom Polski, że ten system wymiaru sprawiedliwości został zdewastowany w bardzo rozległym stopniu. No i wpływa to w zasadzie na, cały, na całe życie publiczne, na politykę, no bo jeśli Prawo i Sprawiedliwość utraci prawo subwencji, dotacji, ale jeszcze pamiętajmy, że jest jeszcze jedna sankcja, czyli przepadek środków, które uzyskał Komitet Wyborczy, jeśli zostały one uzyskane w sposób niezgodny z kodeksem wyborczym. Także tu jest cały szereg sankcji i one będą kontrolowane przez organ polityczny, który nie jest sądem. Więc to jest skala tego problemu.